Dzisiaj było naprawdę super, było, cytując klasyka, magicznie. <laughs> Super atmosfera, bardzo czekałem na takie zawody, gdzie po prostu to czuć w powietrzu, wystarczy po prostu zaczerpnąć z tego energię, no i spróbować ją wykorzystać. Dzisiaj no, wprowadziłem pewne rozwiązania co do samej pozycji najazdowej. To, co mówiłem wczoraj, miałem trochę z tym problemów. Przepatrzyliśmy to z trenerem, znaleźliśmy pewne rzeczy, które warto było wprowadzić, no i dzisiaj to działało. Czuję, że z każdym dniem jest coraz lepiej. Jeszcze nie czuję się w pełni, w 100% po prostu tak no, pełny energii i zdrowy, ale to jak mówię, z każdym dniem jest coraz lepiej no i dobrze, że tutaj jestem. Cieszę się, że biorę w tym udział. Owszem, to było naprawdę coś niesamowitego, znowu stanąć na podium w grupie ludzi, z którą się pracuje, którą się lubi, no i z którą można naprawdę sięgać gwiazd. Było bardzo blisko, natomiast walczyliśmy do samego końca. Zabrakło odrobinę szczęścia i może odrobinę precyzji, przynajmniej w moim przypadku, zwłaszcza w drugim skoku, ale tak to jest, taki jest sport. Cieszymy się z tego, co mamy. Myślę, że zrobił wszystko, co się dało. Uważam, że każdy inny na jego miejscu no, wylądowałby co najmniej 10 metrów bliżej. No, warunki to swoją drogą, natomiast on mógł być technicznie lepszy. Odrobinę straciłem znowu równowagę przed odbiciem. Natomiast no, przy tak trudnych warunkach, w jakim nam przyszło skakać, no, trzeba być bardzo precyzyjnym. To wszystko musi być już tak naprawdę idealne, żeby móc wygrywać zawody, no bo o to się rozchodzi.